Zapraszam wszystkich piątego października, już tą sobotę, na galę. Liczę na wasz doping. Liczę, że naprawdę ta hala zapłonie tej nocy.
Hej Mielec, dzień dobry Mielec. Już w sobotę, najbliższą sobotę, pierwsza w Mielcu, w historii Mielca, gala boksu zawodowego magazyn Boxing Night w hali Mosir, a z nami Paweł Róg z Mieleckiej Szkoły Boksu, który będzie jednym z bohaterów, gwiazd tego spotkania. Cześć Paweł.
A witam.
Jesteś jednym z uczestników, zawodników, którzy, których zobaczymy w sobotę wieczorem w ringu w hali Mosir, ale też w sumie promujesz to sobotnie wydarzenie. To więc powiedz nam, dlaczego warto wybrać się w sobotę do hali Mosir Mielec, pomijając, że to jest pierwsza historyczna gala, bo to warto zobaczyć tylko już z tego powodu, a jeszcze dlaczego?
Wiesz co, no przede wszystkim właśnie dlatego, że nie było nigdy boksu zawodowego w Mielcu. A poza tym no, szykują się bardzo mocne walki. Będą zawodnicy z Kuby, z Węgier, z Ukrainy, ze Słowacji. Oprócz tego będzie sześć walk boksu olimpijskiego, z czego cztery walki będą naszych chłopaków z Mieleckiej Szkoły Boksu.
No to zanim dojdziemy do boksu zawodowego, powiedz, kto z Mieleckiej Szkoły Boksu w tym boksie olimpijskim skrzyżuje swoje pięści.
Mm, tak naprawdę nasi topowi zawodnicy: Filip Rusin, Filip Stępień, Kuba Pałka, Michał Przytuła. No chłopaki z takim fajnym potencjałem bokserskim, więc myślę, że dadzą fajne walki.
W jakim wieku to są panowie?
To są panowie w wieku od szesnastego roku życia do dwudziestu lat. Kuba ma bodajże dwadzieścia lat teraz.
No dobrze, i boks zawodowy. Myślę, że cały Mielec czeka na twoją pierwszą walkę w Mielcu. Co powiesz, zanim dojdziemy do twojej walki, co powiesz o tym, co nas czeka w temacie boksu zawodowego?
Kurczę, no będą bardzo fajne walki. Łukasz Pławecki, kilkukrotny mistrz świata w kickboxingu. Artur Górski, który też jest świetnym, walczył o pasy W B C. Gabriel Brezień, młody chłopak, ale bardzo ambitny, bardzo fajnie, liczę, że potoczy mu się dobrze ta kariera. Także no, będą ciekawe walki, naprawdę myślę, że, że ludzie będą usatysfakcjonowani. O.
Z kim ty staniesz w szranki?
Ja mam walczyć ze Słowakiem to, Tomasem Pribulą. No w zasadzie dużo o nim nie wiem tak naprawdę. Wiem, że jest ode mnie wyższy, będzie troszeczkę większy, bo wa- walczył w wyższej kategorii wagowej. No ale na ważeniu musimy ważyć tyle samo, więc tym się nie przejmuję, że tak powiem.
Zanim staniecie w ringu, w pierwszy raz w Mielcu tak naprawdę staniesz w, w kategorii boksu zawodowego, to przypomnijmy, drodzy Państwo, Paweł Róg, Mielecka Szkoła Boksu. Jakie jest twoje doświadczenie w tej kategorii zawodowej?
Mam pięć walk na koncie, cztery zwycięstwa, jedną porażkę. No i liczę, że w sobotę będzie kolejne zwycięstwo.
Poprzednia twoja walka w Dębicy była bardzo emocjonująca.
Udało się wygrać przed czasem, więc bardzo fajnie. No dzięki temu między innymi jest ta gala w Mielcu, bo y, pan promotor Wiesław Kołpa obiecał, że tak powiem, że kto wygra przed czasem, to będziemy chcieli u niego zrobić tą galę. I tylko ja wygrałem wtedy przed czasem, także łut szczęścia, że tak powiem, że tutaj gala się wydarzy.
Może nie łut szczęścia twojej umiejętności.
No troszkę umiejętności, ale no też, kurczę, Ja myślałem, że będę boksował pełen dystans. Dobrze, że tak poszło, że akurat go podłączyłem w trzeciej rundzie i udało się skończyć walkę.
W Mielcu, jak długa walka twoja czeka nas?
Nie no, nastawiam się na pełen dystans. Jeżeli się uda wcześniej skończyć, no to, że tak powiem, fajnie, ale skupiam się na tym, żeby po prostu wygrać tę walkę.
W sporcie wiem, że z szczegółów, planów, yy, walki, turnieju, boksu się nie zgadza, nie zdradza, ale czym, yy, jakie, jest twoje, jakie są twoje najmocniejsze strony?
Szczerze, na, uważam, że będę na pewno szybszym zawodnikiem, bardziej dynamicznym. Trzeba skupić się na skracaniu dystansu i szybko bić.
Kiedy ostatni raz boksowałeś w Mielcu?
W Mielcu? Kurczę, boksowałem bodajże cztery pięć lat temu, coś takiego, na galach amatorskich.
Czyli praktycznie to twój debiut zawodowy w mieście.
Zawodowy tak. Amatorsko boksowałem dwa razy, obydwie walki wygrałem, no ale to jest jednak trochę inna ranga wydarzenia.
Szanowni Państwo, czyli co? Widzimy się w sobotę, piątego października. Od której zaczynamy galę?
O siedemnastej zaczynają się walki amatorskie.
Ty wychodzisz.
Od bodajże... No kurczę, ciężko powiedzieć tak naprawdę.
No bo tak.
No zależy, jak się ułożą walki. Ale jest osiem walk zawodowych, także chwilę.
E, tak, osiem walk zawodowych, czyli po południu wieczorem przychodzimy do hali Mosir w Mielcu e, i musimy dopingiem ponieść Pawła, żeby tę swoją debiutancką tak naprawdę walkę zawodową w Mielcu wygrał.
No, mam taką nadzieję, powiem szczerze, za mną kibice jeździli po całej Polsce, byli w Żyrardowie, w Jaro... yy, Boże, w Jaworznie, kurczę, w Bielsku Białym, no masakra, zawsze ze mną jeździli, więc liczę, że u siebie będę mógł liczyć na taki konkretny doping.
Teraz w Dębicy, w Nowym Sączu.
No i ta hala poniesie, że tak powiem.
A znajdujemy się w gościnnych progach Mieleckiej Szkoły Boksu. No i powiedzmy kilka zdań o tym miejscu, w którym jesteśmy. Profesjonalny klub bokserski. Od y, boksu olimpijskiego przez taki amatorski po ciebie, czyli boks zawodowy.
Tak, no my skupiamy się tutaj na boksie olimpijskim. Zasuwają chłopaki codziennie tak naprawdę, ale to jest miejsce dla każdego, bo tutaj trenują, jest grupa kobiet i dżentelmenów dla takich ludzi jak ty na przykład.
Z takim brzuchem jak ja?
<laughs> Tak. Mamy grupę dzieci, więc wiesz, do nas może każdy przyjść, może z nami trenować. U nas, no ja prowadzę treningi oraz Paweł Rzany. Myślę, że dobrze nam to idzie, dużo ludzi jest, także jesteśmy mega zadowoleni z tego miejsca.
To tak, zaproszenie do Mieleckiej Szkoły Boksu mamy za sobą, a Paweł teraz zaprasza tutaj do obiektywu, do kamery na galę.
Zapraszam wszystkich piątego października, już tą sobotę, na galę. Liczę na wasz doping, liczę, że naprawdę ta hala zapłonie tej nocy.
A Pawłowi się nie odmawia, więc widzimy się wszyscy w sobotę. Do zobaczenia.
Na razie.
Więcej takich historii znajdziesz w portalu hej mielec kropka p l, który codziennie czyta około dwadzieścia tysięcy osób. Szukaj Hej Mielec w mediach społecznościowych. Jeśli masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą, zadzwoń lub napisz.